Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Właśnie wsiadałam do samochodu i jest tak wietrznie, pada i jest wietrznie. <laughs> Moje włosy, nie mogłam zamknąć drzwi, bo, bo wiatr wyrywał mi drzwi z ręki i włosy moje były całe wywiane na <laughs> zewnątrz, więc ciężko mi było zamknąć, zamknąć, ale nic, już troszeczkę tutaj się ogarnęłam. Ale że już się zbliżamy wielkimi krokami do świąt i że dzisiaj właśnie jest taka pogoda, to postanowiłam, że um, pojadę do centrum handlowego, dlatego że no mam, chciałabym kup- poszukać kilku takich bardzo, bardzo drobnych prezentów, takich drobiaz-, drobiażdżków, e, dla dzieci, dla męża, a, a także no już trzeci rok poszukuję płaszcza dla siebie i chciałabym znaleźć jakiś taki, no moim marzeniem to by było, żeby taki dobry, gatunkowo cieplutki, wełniany płaszcz znaleźć, a no nie miałam szczęścia jak do tej pory, jak mówię, trzy lata szukam, około trzech lat szukam i zawsze jest coś, albo jest, czy słyszycie jak, jak wali deszcz w samochód? Także zawsze jest albo ten płaszcz jest taki zupełnie za obszerny, bo w tych oversize'owych stylach, no fajne są, podobają mi się, ale ja jestem dosyć niska, nie dosyć, jestem niska i taka dosyć drobna, więc takie płaszcze bardzo często są takie bardzo a, mm, przytłaczające dla mnie, a podobają mi się bardzo na kimś innym, zwłaszcza jak jest wyższa osoba. A, albo jak już znajdę jakiś płaszcz, który no, w miarę mi się podoba i w miarę na mnie leży, no to wtedy ten skład jest tak beznadziejny, wszystko tam jakiś poliester. Um, także mam nadzieję, że znajdę. I tak jak mówię, ponieważ dzisiaj pogoda jest jaka jest, a, no to nie czuję, że nie czuję, że tracę jakiś piękny dzień, że zamiast iść, nie wiem, do lasu czy nad wodę, to, to spędzę trochę czasu um, w centrum handlowym. A do tego jeszcze mamy teraz ten Black Friday um, weekend. W związku z tym zobaczymy. Może będę miała trochę szczęścia, a może będzie coś fajnego i może będzie też na przecenie. Także jedziemy, zobaczymy. Jeżeli chcecie, to zostańcie ze mną, będzie mi bardzo miło. Ruszamy. Ładny kolor, ładny taki klasyczny krój, ale choć tutaj w ramionach jest dobry dla mnie, to cała reszta jest zbyt obszerna. W pierwszym sklepie mam trzy różne płaszcze i jeszcze zupełnie nieoczekiwanie parę butów zamszowych. Także idę teraz do przymierzalni.
Trochę wyglądam jak taki misiek, bo, bo taki chyba jest lekko przyduży ten płaszcz. No i wróciłam już do domu z tych wypraw. Powiem Wam, że no może pogoda faktycznie była a, dobrym pretekstem, żeby iść do centrum handlowego, ale jednak ten Black Friday a to nie był dobry pomysł, dlatego że centrum było tak zatłoczone, no już takiej ilości ludzi w jednym miejscu to naprawdę dawno nie widziałam. No i oczywiście wróciłam do domu bez płaszcza znowu, no ale to już, już, że tak powiem, do tego przywykłam. Ale ja nawet nie weszłam do wielu sklepów, dlatego że, dlatego że było tak strasznie tłoczno. Um, weszłam tylko tak naprawdę do dwóch, które były tak z brzegu, czyli do Zary i do H and M, a H M, tak? H M będzie po polsku. Um, no i to są właściwie takie dwa sklepy, w których i tak się nie spodziewałam, żeby znaleźć jakikolwiek płaszcz, ale już tak weszłam, bo no, żeby po, no, żeby po prostu wiedzieć, że odhaczyłam, że, że byłam. I powiem Wam, że w tej Zarze nawet udało mi się troszeczkę nagrać. A, w-, znalazłam chyba dwa płaszcze, które bardzo mi się podobały fasony i nawet tak nieźle leżały, ale no nie były, gatunkowo nie były dobre. Natomiast wiem, bo chyba w zeszłym roku sprawdzałam na Zary stronie internetowej i wiem, że mieli płaszcze, które były no albo w zupełności wełniane, albo w większości wełniane, z tym, że oni wtedy nie, mia-, nie mieli moich rozmiarów, ani nie mieli już rozmiarów żadnych w internecie, ani nie mogłam nic znaleźć w sklepie, a no to nie, nie, oczywiście nie kupiłam. Ale y, zaskoczona byłam. Powiem Wam szczerze, że byłam zaskoczona, że były dobre pod względem a, składu i dlatego myślałam, że a dzisiaj wejdę, to, to, to może właśnie coś tam będzie. No ale nie. Nic. W każdym bądź razie będę musiała pojechać jeszcze raz w jakiś taki normalny dzień, nie, nie w te y, jakieś tam szaleńcze wyprzedaże, dlatego że mamy tutaj jeszcze dwa, trzy sklepy, które e, chciałam odwiedzić.
I one zawsze mają właśnie takie bardziej um, dobre jakościowe, jakościowo ubrania i takie bardziej klasyczne style. I to jest, um, no z tym, że one są y, droższe. I to jest Banana Republic, uh, Club Monaco and Aritzia. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wy właśnie macie w Polsce te sklepy, uh, właśnie Aritzia, Banana Republic uh, i Club Monaco. I czy chcielibyście, żebym ja, że jak pójdę tam szukać płaszcza, to żebym właśnie e, troszeczkę nakręciła, żeby pokazać Wam, e, jakie są style, um, jaka jakość, jakie ceny i tak dalej. To dajcie mi znać. Jeśli będziecie zainteresowani, no to ja z przyjemnością następnym razem, jak tam pójdę, to, to coś nakręcę. No i to tyle. I takie moje wojaże płaszczowe zakończyły się y, niczym, ale no, tak jak mówię, nie spodziewałam się zbyt wiele. Dokończę teraz moją herbatkę pyszną hibiskusową i no zrobię już tą kapustkę kiszoną, bo prawie całe zapasy mi się już wykończyły i muszę zrobić, to znaczy nie muszę, no ale chcę zrobić, bo ja lubię mieć zawsze różnego rodzaju kiszonki w domu. Mam jeszcze kwas z buraka. Niestety nie mam tak bardzo dużo miejsca, żeby to wszystko przechowywać, no ale tak staram się robić na bieżąco. Bo mam czerwoną kapustę, to zrobię właśnie czerwoną kapustę kiszoną i mam białą również udało mi się kupić dzisiaj. I tyle, kochani. A dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Przepraszam, nie udało mi się za dużo ponagrywać y, dzisiaj w centrum handlowym, bo tak jak mówię, było bardzo, bardzo tłoczno. Już nie chciałam tej kamery tak bardzo wyciągać i stresować ludzi. Wszyscy byli poddenerwowani wystarczająco. A jeszcze jedno, zanim zapomnę, jeżeli macie może jakieś pomysły, gdzie jeszcze mogłabym kupić płaszcz, z tym, że no my tutaj niestety nie mamy za wielu takich europejskich marek, chyba że znacie jakieś dobre europejskie marki, które są po pierwsze właśnie tak jak mówię, dobre jakoś, jakościowo, um, rozmiaru się trzymają, tak żebym ja mogła po prostu bez, bez mierzenia zaryzykować. No i wysyłają tutaj do Kanady. Jeżeli macie pomysły na jakieś takie firmy, proszę dajcie mi znać, ja z przyjemnością bym sobie poznała jakieś nowe. A ja, kochani, dziękuję Wam bardzo za spędzenie wspólnie czasu i do zobaczenia następnym razem.